Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pani Anna Popek.
Dzień dobry. Szczęść Boże, dzień dobry.
Szczęść Boże, dziennikarka, prezenterka telewizyjna. Cieszymy się z tego, że już drugi raz pani bierze udział w nagraniu naszym. Chciałbym teraz porozmawiać między innymi o stwierdzeniu nieważności małżeńskiej, bo jak przed rozmową w studio rozmawialiśmy, pani mówi, że, że otrzymała stwierdzenie nieważności małżeńskiej.
Tak, ja, tak, tak, tak. Właśnie, bo to, to jest chyba taki duży problem y, współczesnych młodych ludzi, którzy zawierają związki małżeńskie.
Właśnie jak to?
Czasem mam wrażenie, że, że tylko dlatego, żeby urządzić wesele albo wystąpić w sukni ładnej ślubnej. Zresztą to niestety potwierdzają też ci, którzy organizują uroczystości ślubne. Często jest to bardzo takie wyrachowane.
Czyli często jest tak, że albo jest niedojrzałość, prawda, albo różne inne.
Tak, myślę, że tak. Ale też ludzie chyba nie są nauczeni. Myślę, że też y, przez Kościół nie są nauczeni. Sami też się nie uczą tego, na czym polega w ogóle małżeństwo, że, y, że to jest jednak wspólne wiosłowanie już do końca życia do jednego celu. I myślę, że gdyby ludziom mówić o takich prostych rzeczach, jak na przykład ta, że rozwody bardzo zubożają, bo przecież rozpada się rodzina, dwa gospodarstwa trudniej utrzymać niż jedno duże, alimenty, nie alimenty, ukrywanie majątku.
No właśnie, że na, do, do, dodatkowo jak są dzieci, to one najbardziej cierpią na tym.
To już w ogóle ten koszt psychiczny to jest osobny, jeszcze większy temat, ale myślę tak z pragmatycznego punktu widzenia, że po prostu dawniej nie było rozwodów i te majątki rosły. No ludzie, no wiadomo, każdy może mieć pewne zakręty w życiu, ale jeżeli wie, że ten jego dom jest tam, gdzie go stworzył, żeby, gdzie wybudował go na początku wspólnie, to wróci z każdej najdalszej podróży i będzie starał się jednak wokół tego gniazda budować swoje życie. I wydaje mi się, że, że tutaj potrzebna też jest wielka taka zmiana, a właściwie powrót do dawnych zwyczajów, że małżeństwo to jest pewien, powiedzmy, biznes rodzinny, po, połączony miłością i opieką Bożą oczywiście, ale, ale coś takiego, co po prostu jest dobrze mieć, bo to jest wielkie takie wsparcie, unikanie samotności, pomoc taka nawzajem w trudnych chwilach, czy w zdrowiu, czy w chorobie, czy w jakichś kłopotach.
No też tak można.
No ale wiadomo, że często, czasem bywa tak, że się nie da, czasem bywa tak, że są pewne zawirowania już tak głębokie, że, że się małżonkowie po prostu żyją w nienawiści. I to też jest złe, bo przykład, który się daje dzieciom, jest bardzo trwały. Dzieci chłoną przecież wszystko bezkrytycznie, a kochając rodziców jednocześnie chłoną ich te negatywne emocje. Więc myślę też, że czasem jak są aż tak złe rzeczy, to lepiej jest rozejść się albo przynajmniej na chwilę zejść sobie z oczu, żeby dzieci tego nie widziały, żeby nie chłonęły tego złego przykładu.
No, rozejść się. No a szczególnie tam, gdzie jest przemoc.
I
Tam, gdzie jest przemoc, to jest, bo może być przemoc i fizyczna, i psychiczna też, która też jest zła.
a tam to w ogóle tak psychiczne. Tak, tak.
Ale wróćmy do, do istoty małżeństwa. Osoby, które sobie udzielają ślubu, bo ksiądz tylko błogosławi, ale udzielają sobie, mówię, że decydują się na życie, na dobre i na złe. I to niektórzy porównują to do, do zboża, które musi obumrzeć, do ziarna ziemi musi obumrzeć, aby mogło wydać plon. Tak samo para małżeńska, ludzie, którzy zawarli związek małżeński, powinni obumrzeć dla swojego egoizmu, żeby rodzić się dla dobra drugiej osoby. A tego ludzie nie rozumieją, bazują na uczuciu, tak jak na początku pani redaktor powiedziała, że to nie biorą pod uwagę ślub, piękna suknia i tak dalej, wesele, prezenty, a później to się kończy.
Tak.
Przychodzi szara rzeczywistość i ludzie nie wiedzą, że zrezygnują z jednego małżeństwa, powiedzmy, czy związku, i wchodzą w drugi, mogą dojść do tego samego etapu rozczarowania, tak.
Na pewno dojdą. Jeżeli nie zmienią postawy własnej, wewnętrznej, to na pewno tak się stanie i to potem są takie osoby, które raz, drugi, trzeci próbują bezskutecznie. Bardzo ładna jest ta metafora, którą ksiądz powiedział o tym obumieraniu egoizmu, bo rzeczywiście od tej pory nie powinno być już dwóch osobnych osób, tylko jedna jakby podwójna, prawda?
No tak, bo jak Biblia mówi, że to jest jednym ciałem.
Tak, jedną, jedną duszą i to rzeczywiście tak, takie powinno być rozumienie, bo emocje mają to do siebie, że mijają dość szybko.
Tak. Tak.
Przecież wiemy sami z własnego doświadczenia. Jednego dnia jesteśmy wściekli na kogoś, a drugiego nam przechodzi.
Tak.
Jednego dnia się cieszymy albo bardzo jesteśmy rozentuzjazmowani, a dwa dni później już w ogóle nie pamiętamy, o co chodziło, prawda? Więc wiedząc o tym, że taka jest natura emocji, że one po prostu mijają, trzeba oprzeć swoje życie na czymś innym, czyli na przekonaniach, na pewnym dobru, które wynika z ustaleń i na, no, na tworzeniu czegoś. Myślę, że też te czasy takie były trudne, te lata dziewięćdziesiąte, kiedy wszystko chcieliśmy zmienić, kiedy zmieniał się ustrój, zmieniał się sposób pracy, wszystko się kłębiło i my też się próbowaliśmy w tym jakoś odnaleźć. I popełniano na pewno, ja też popełniłam wiele błędów. I to, to było takie właściwie promocja tego, tej kariery, egoizmu takiego, że rozwijać siebie nie pozwalała dostrzec drugiej osoby. To jest bardzo trudne i teraz myślę, jak się już ludzie nauczyli, że ta samotność boli, że te rozbite rodziny, ci, te dzieci wychowywane w samotności, że one są nieszczęśliwe. Jak ludzie już przez to przeszli, to myślę, że kolejne pokolenie będzie z większym szacunkiem traktowało takie dobre, udane związki i będzie się do siebie odnosiło lepiej. Mam nadzieję, o ile nie będzie znowu tej promocji różnych innych postaw typu L G B T i tak dalej.
Mhm, tak. Zresztą wiemy, że też człowiek, który ma dobre relacje w małżeństwie, on też będzie bardziej efektywnie pracował w zakładzie pracy, bo on się cieszy, to jest, wychodzi rano z domu, wraca do domu, do swojej żony, czy żona do męża, no i cieszą się tym.
Tak. Tak. Do tego, co stworzył. Tak. Takie było ogłoszenie przed wojną w fabryce wódek, że zatrudnię na jakieś tam stanowisko w gorzelni żonatego.
Żonaty to było jedyny, jedyne wymaganie, które stawiano nowemu pracownikowi. Dlaczego? No bo wiadomo, że żonaty ustabilizowany, że żona przypilnuje, żeby nie pił, prawda?
Ustabilizowany.
Bo wiadomo, że gorzelnia no, budzi różne tutaj skłonności, różne demony, a żona taka przypilnowała, obiła jak trzeba, jeżeli przychodził pijany. Więc to naprawdę takie pilnowanie się nawzajem no, jest bardzo sensowne.
Pani wspomniała o tym, że Kościół powinien bardziej mówić o tym, na czym polega małżeństwo i zgodzę się na tym, bo często bywa tak, że ludzie nie zdają sobie sprawy z odpowiedzialności, bo może przyjść choroba, różne inne rzeczy i wiara w tym pomaga, żeby, żeby to małżeństwo było trwałe. Wtedy ludzie pracują nad sobą i zgodnie z Pismem Świętym, żeby nie było dnia, że my, żeby nie zastała nas noc bez pojednania.
Tak, to bardzo piękne.
To jest bardzo piękne właśnie.
Tak. Niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem.
Nie zachodzi nad naszym gniewem.
To jest piękne zdanie.
I wtedy, kiedy ludzie wspaniale jak wspólnie klękają do modlitwy, to wtedy wiedzą, że nie da się żyć właśnie w niezgodzie.
No. W obrażaniu się nawzajem, w niezgodzie, w takim pogniewaniu.
Tak.
Myślę, że, że ludzie traktują takie sprawy wiary w rodzinie z przymrużeniem oka albo z dystansem, bo dla nich to jest nudne. To dla nich jest taka sfera w ogóle nieżyciowa. A tymczasem naprawdę w tym można odnaleźć taką wielkie, wielką siłę. To tak jakby liny czasami ciągnęły kogoś, kto gdzieś tam zapada się w błoto i te liny wyciągają z tego, z tej zapaści. I to no chyba to jest, jak ktoś dobrze podchodzi do wiary, to właśnie to daje ta wiara. Z jednej strony to są skrzydła, które unoszą, a z drugiej strony właśnie liny, które wyciągają z bagna, bo każdy z nas ma w życiu takie, takie momenty, więc ja bym do tego tak podeszła, no aczkolwiek nie każdemu się udaje i tutaj Kościół myślę, że dobrze stworzył ten, ten instytucję stwierdzenia nieważności małżeńskiej, bo przecież niektóre związki są zawierane niesamodzielnie, tak, albo w sposób niesamodzielny, albo z przesłankami.
Tak, tak, tak. Nieważne po prostu. Tak, tak. Jakiegoś przymusu, czy, czy może być problem, bo na przykład niedojrzałość emocjonalna może być chociażby na podstawie tego, że, że była choroba alkoholowa w dniu zawarcia małżeństwa.
Tak.
I niektórym osobom się wydaje, że zmienią, na przykład panie najczęściej panu zmienią, zakochana jest.
Tak.
Nie, nie zmieni go.
Nie.
Jak on już ma takie uzależnienia mocne, drobne rzeczy można zmienić, można udoskonalić, natomiast nie tak.
To prawda, zwłaszcza, że jeżeli ta druga osoba nie pracuje nad tym, znaczy nie uświadamia sobie konieczności zmiany, tylko całą złość przerzuca na partnera, prawda?
No tak, tak.
No to też nie sposób jakoś tego przełamać, chociaż święta Rita podobno, ta od spraw niemożliwych, to ona jednak tego swojego męża wychowała. Był ponoć okropny, okrutnik, złośnik, gwałtownik, ale go jednak doprowadziła do porządku.
No tak, są przypadki takie, oczywiście, że tak.
Są takie, no. Ale to była osoba wielkiej wiary, więc tego nam potrzeba <laughs> też wszystkim.
Wielkiej wiary. Tak, tak. No kiedyś też y, pamiętam, jakiś tam program robiłem chyba do telewizji Puls y, Właśnie o tych problemach związanych i z uzależnieniem, i z, z niewłaściwymi małżeństwami. I miałem taką, taki przykład, taki felieton zrobiłem z osobami, które facet był, był uzależniony od alkoholu. I babka, jemu zależało na niej, na, na swojej żonie. I ona postawiła, postawiła warunek. Albo zaczniesz się leczyć, albo koniec, skończymy z sobą, bo nie ma sensu rzeczywiście żyć.
No tak.
I ten zaczął się leczyć, chciał przerwać to. Ta była konsekwentna. No i później ona mówi, jak teraz jesteśmy wspaniałym małżeństwem. Do końca wytrwał w tym leczeniu z choroby alkoholowej, postawili sobie dom, są zadowoleni ze szczęśliwego małżeństwa.
Mhm. No ale konsekwencja tej kobiety musiała być duża.
Konsekwencja musiała być.
Konsekwencja i takie nieuleganie właśnie prośbom uzależnionych osób, bo to po prostu prowadzi donikąd. To jest ich metoda na, na uzyskanie tego, co chcą.
Cieszę się, że tacy celebryci jak pani właśnie mówią o wierze, o tym, na czym małżeństwo powinno wyglądać, dlatego apelujemy do tych wszystkich, którzy nierozważnie decydują się na związek małżeński bez, bez przygotowania.
Tak. O tak. Taki, tak, taki był ksiądz ojciec Badeni we Wrocławiu.
Tak.
I była taka, takie powiedzenie, nikt tak cię dobrze nie ożeni jak Badeni. Dlatego, że jak ludzie przychodzili do niego na takie nauki przedmałżeńskie czy na spotkanie, to on zadawał takie pytania i tak rozmawiał, że ci małżonkowie się musieli jakoś otworzyć przed sobą i określić i poznać.
Określić.
I albo wychodzili od niego i mówili, nie, ja z tą babą jednak nie chcę żyć, albo ja z tym facetem, albo wychodzili i mówili, że tak, że to jest osoba na całe życie i wtedy ci, jak już podjęli decyzję na tak, to właśnie były takie małżeństwa wspaniałe, zgodne i dobre.
O, no tak. To wszystko było sukcesem.
No to takich właśnie, takich ojców, księży pewnie potrzeba jeszcze więcej takich rozmów, które pokazują, no o co chodzi, no odkrywają tą istotę drugiej osoby, więc, ale wszystko przed nami, prawda?
Tak. Tak. Tak jest.
Tak jest.
No, cieszę się z obecności w studio. Państwa moim gościem była pani Anna Popek, dziennikarka, prezenterka telewizyjna.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, szczęść Boże.